Teraz zgodnie z zapowiedzią wczasowisko przenosi się niedaleko Ustronia. Alte Farm Anny Britzen to jest to miejsce, które odwiedzamy tak no, w jakimś cyklu, chyba ostatnio byliśmy 2 lata temu. I to jest pole golfowe przecudnej urody, a zaliczają 15 rok działalności. Witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Miło mi, że znowu mogę gościć Radio Kołobrzeg. I zapraszam oczywiście wszystkich turystów, wszystkich mieszkańców Kołobrzegu na to, żeby przyjechali do nas, bo naprawdę przepiękne miejsce, cisza, spokój, wiejski krajobraz, a przede wszystkim można podszkolić się w tej nowej dyscyplinie sportu, która no nie jest tak bardzo popularna, ale mam nadzieję, że obecne igrzyska przyniosą tej dyscyplinie sportu trochę więcej fanów i sportowców. Zapraszam wszystkich serdecznie na pole golfowe, mamy strzelnicę golfową, sprzęt dla wszystkich, dla dzieci, dla osób w średnim wieku, dla każdego na pewno coś tutaj miłego mogę Państwu zaproponować. Oprócz golfa to również domowe ciasto, kawę, herbatę i przede wszystkim cisza, relaks, spokój.
No, krowy chodzą niedaleko pola golfowego, co też nie jest częstym widokiem. Ja się zaszokowałem prawie, że parkingiem, który jest, <laughs> jak ktoś chce zobaczyć, jak powinny wyglądać trawniki, to może zobaczyć, jak w Alte Farm wygląda parking na samochody. Tam jest po prostu świetna trawa.
Nie, no wiadomo, że pole golfowe charakteryzuje się tym, że bardzo trzeba dbać o trawę, tak? O greeny, o fairwaye. No to jest coś, co przede wszystkim no, ma służyć nie tylko golfistom, ale przede wszystkim cieszyć i oko, i ta natura, piękna zieleń, to jest najważniejsze.
Zaświadczam, cieszy i pachnie i wyzwala apetyt, żeby się w tej trawie no, wręcz położyć i wytarzać, no ale to przyjedźcie, zobaczcie sami. Z racji tej, że Państwo 15 rok uprawiacie ten, bym powiedział, proceder cywilizacyjny, czyli no, takie przybliżanie pewnej sztuki życia, bo to golf to nie tylko sport, to także sposób na życie. Prosiłbym Panią o taką refleksję w związku z tym, jakby Pani wspomniała 15 lat wcześniej i obecny stan, jakby to powiedzieć, no, waszej pracy, bo oprócz tego, że prowadzicie biznes, no to jest popularyzowanie jakiegoś takiego szlachetnego sposobu na życie i myślenie. O tak bym powiedział, jeżeli nie przeceniam oczywiście wkładu golfistów w rozwój cywilizacji światowej.
No wiadomo, że początki były trudne. Zawsze, jeżeli coś, co jest nieznane i jakieś są stereotypy, że jest to sport dla osób przede wszystkim bogaczy, że to jest sport elitarny, jest to nieprawda. Jest to sport dostępny dla każdego. Początki były trudne, ponieważ no wiadomo, że bardzo mało golfistów w Polsce w ogóle grało. Teraz ten sport pomału staje się coraz popularniejszy. I nie tylko właśnie ze względu na to, że jest to sport dla każdego, bez znaczenia i bez umiejętności fizycznych, bo w golfa może grać każdy, bez znaczenia. Dlatego, że ten sport, oprócz tego, że jest na świeżym powietrzu, jest przepiękny krajobraz, cisza, spokój, to również jest to etykieta, są to reguły i ćwiczenie charakteru. Dlatego tak wiele osób na całym świecie, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że to jest sport, który najwięcej ludzi uprawia na świecie. Żadna inna dyscyplina sportu nie ma tylu fanów i tyle graczy. Jednakże no, z ubolewaniem muszę przyznać, że nie jest on popularny w Polsce. Dlatego przez te wszystkie lata, które tutaj prowadzimy tą działalność, staramy się ją poszerzyć, żeby też przyjeżdżały do nas dzieci na zielone szkoły, gdzie by mogły tutaj pierwszy raz spróbować tą dyscyplinę sportu na zasadzie zabawy, gry, ale jest to bardzo, bardzo naprawdę miłe i przyjemne, jak widzimy jednak efekty z perspektywy tych lat, że coraz więcej osób jednak tutaj zajeżdża do nas, przyjeżdża, chcą tutaj u nas być i już nawet nie tylko uprawiać tą dyscyplinę sportu, ale również odpocząć od Kołobrzegu. Nawet mamy dużo osób, którzy przyjeżdżają, żeby chwilę w ciszy, w spokoju, a tym bardziej teraz w okresie takiego, mówię, wysokiego sezonu, to naprawdę u nas jest błogo i zapraszam wszystkich serdecznie, nie tylko na golfa, ale również na to, żeby odpocząć od miejskiego gwaru.
Dziękuję pani Anno. Życzymy kolejnych 15 lat rozwoju firmy i popularyzowania golfa wśród kołobrzeżan i turystów. No i zaświadczam, że jest cicho, spokojnie, piękne, piękne, zielone płaszczyzny. A, wiem, co się zmieniło od ostatniej obecności. Pojawiły się wiatraki.
No, fakt faktem, zaburzyły nam to trochę spokój, no ale niestety taka jest rzeczywistość, że jednak te
Znaczy one są na horyzoncie, to nie są.
źródła odnawialne muszą być, natomiast z perspektywy czasu już się przyzwyczailiśmy.
Tak, kręcą się, kręcą, nie słychać ich tutaj i są na horyzoncie. To jest, nie wiem, jakieś dobre 3 kilometry do nich chyba.
Tak, one są w tej odległości w Tymieniu. Dlatego ja z całego serca zapraszam wszystkich, wszystkich mieszkańców, zapraszam turystów, przyjedźcie, zobaczcie, naprawdę warto, odpoczywajcie razem z nami, spróbujcie poznać tą dyscyplinę sportu, ona naprawdę jest niesamowita, wspaniała, cudowna. Mamy tutaj naprawdę dla wszystkich i wypożyczalnię sprzętu, czyli każdy może tylko przyjść, ubrać sportowe buty i zacząć przygodę z golfem.
Mhm. Ile godzin pani dziennie trawę pielęgnuje?
<laughs> <laughs> No codziennie nie, ale 2-3 razy w tygodniu musi być koszona.
Ostro trzeba, tak.
Tak, tak, to prawda.
No.
No żeby był ten urok, żeby było zawsze czysto zadbane, no to niestety, jak każda rzecz potrzebuje po prostu, jak to mówią, pielęgnacji, pieszczenia, a poza tym, no, tak jak widać, mamy przepiękne też kwiaty, więc to też jest dużo, dużo pracy.
Dziękuję. Przyjeżdżajcie pooddychać zieloną trawą. Rzadki widok takiej perfekcyjnych trawników, tak bym powiedział. No, perfekcyjne Zdjęcie na Facebooku tych trawników za chwilę, a ja już dziękuję Państwu za uwagę, dziękuję bardzo i przypomnę jeszcze tylko, że dzisiaj we Wczasowisku rozmawialiśmy z sekretarzem gminy, z wójtem, z fotografikiem, z ratownikiem i wszystko działo się w Ustroniu Morskim, a na środę Kamil zapraszał do Sianożęt, a wszystko pomogła mi spiąć i przygotować i uśmiecha się do Państwa Ula Czachorowska. Dziękuję serdecznie. Jutro Wczasowisko wydaje Piotr Rybczyński. Trzymamy kciuki za udany weekend. Pozdrawiam serdecznie, Jarosław Banaś.